Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z stałego cyklu felietonów pod wspólnym tytułem Rozmowy, Rozmowy dokończone Piotra Jastrzębskiego. Zanim zacznę, pochwalę się, że niebawem wyjdzie kolejna moja książka, a nawet dwie. Jedna jest już w drukarni i trwają nad nią prace obróbkowe, łamanie, składanie, przygotowanie do druku. W połowie sierpnia powinna już być na rynku. Gdy się tylko ukaże, natychmiast dam znać. A teraz opowiem wam pewną historię. To będzie takie antidotum na bieżącą politykę, na niepotrzebne emocje i wzajemne nienawiści. Czytałem nawet na Facebooku, że ludzie z zachodniej Polski dzwonią w Bieszczady, rezerwują pokoje, często u osób prywatnych, jakaś mała agroturystyka, która, która właśnie przez lato zarabia na cały rok i jest jedynym źródłem dochodu rodziny. Jest ich jedyną, jedyną szansą, by coś dorobić. Potem z pogardą rezygnują, informując, że nie chcą mieć nic wspólnego z ludźmi, którzy mieszkają w regionie, gdzie wygrał Duda. Po pierwsze, sprawdźcie, kto wygrał w waszym mieście, jakim stosunkiem głosów. Potem, potem poprzeklinajcie trochę Warszawę. Tak, Warszawę. W stolicy na znie, znienawidzonego przez was kandydata głosowało ponad trzysta trzydzieści tysięcy wyborców. trzysta trzydzieści tysięcy. Cóż to jest w porównaniu z takim Hrubieszowem, w którym mieszka niecałe osiemnaście tysięcy ludzi, z czego uprawnionych do głosowania może piętnaście szesnaście tysięcy. To, w, to kto w końcu wybrał tego Dudę? Łysia, Łysiak pisał, że są kłamstwa, wielkie kłamstwa i statystyki. Policzcie więc głosy u siebie i odczepcie się od ludzi z tego pięknego rejonu. Ludzi, których ktoś określił biomasą z Azji Zachodniej. Akurat tego się po Wątłym nie spodziewałem. Nie spodziewałem się takiej pogardy. Przecież ten facet musi pamiętać czasy, gdy można było dostać wpierdol za sam wygląd. Ja, ja pamiętam je doskonale. Ile razy było to przyczyną bójek, bo odstawałem od społeczeństwa. Z ilu szkół mnie wyrzucano, bo nie chciałem obciąć włosów, zrezygnować z ramoneski i założyć sofiksów zamiast glanów. Była nawet taka etiuda filmowa z Maklakiewiczem, który grał milicjanta i, i z jakimś mężczyzną, który szedł przez bazar Roweckiego w futrze z królików. Gdzie to, to był tytuł inny, pod tytułem innym i właśnie on, on był wytykany palcami.
Będąc absolutnym przeciwnikiem obu kandydatów, sam na ochotnika stanę po stronie ludzi nazywanych biomasą. Zdecydowanie wolę być biomasą niż biochamem. Tak, biochamem, bo wszyscy, którzy o, o innych mówią biomasa, są biochamami. Tak czy inaczej życzę wam, <clears throat> państwo trzaskollubni, samych dudolubnych kontrahentów z waszych oświeconych miast. A gdy będziecie jechać samochodem gdzieś do Czech czy na Słowację, to żeby strzelały wam opony jak korki od szampana w Nowy Rok i żeby każdy zakład wulkanizacyjny policzył wam podwójnie, potrójnie albo i poczwórnie. No i co? Czy my czasem nie, zwa- nie zwariowaliśmy? Czy nie przeginamy z tą polityką? Z polityką nienawiści? Opanujmy się póki czas. Zanim Bosak oczaruje wszystkie stacje telewizyjne i zanim pewnego dnia w, pro- w programie Moniki Olejnik wstanie i zaśpiewa pięknie Tomorrow Belongs to Me. Pamiętacie z filmu Kabaret? Dobra, kij im w oko, nie chce mi się o tym gadać. Tak się złożyło, że upada kolejna gazeta, tym razem Fakty i Mity. Pewnie, pewnie słyszeliście o niej, pewnie każdy o niej słyszał, antyklerykalna. Miałem okazję tam pracować jeszcze gdy powstawała, byłem nawet zastępcą naczelnego. Wiązało się to z przeprowadzką do Łodzi. Gdy dostałem ofertę tej pracy, nawet się ucieszyłem. Po pierwsze dlatego, że lubię zmiany, po drugie byłem zaraz po przyjeździe z wojny w Kosowie, więc nie bardzo, nie bardzo miałem ochotę pisać o tym, co się dzieje w Polsce. Postanowiłem więc zaryzykować i zostawić ze sobą poprzedni tygodnik, zamknąć drzwi i się przeprowadzić. Wiązało się to oczywiście z ułożeniem życia od nowa. Nowe, nowe wyzwanie. Jedną z pierwszych rzeczy, jaką musiałem z- załatwić, to mieszkanie. Wprawdzie firma pokrywała koszt najmu, ale nie szukałem w eksklu- ekskluzywnych dzielnicach. Zawsze miałem sentyment do starych kamienic i dzielnic z tak zwanymi tradycjami. Tak więc padło na Bałuty, a konkretnie na ulicę Zuli Pacanowskiej. Wdrażałem się pomału w nowe, w nowe obowiązki, by godnie objąć stanowisko zastępcy naczelnego. Po kilku tygodniach zorientowałem się, że gdy wracam, to na ławce między kamienicami, na ławce, obok której przychodziłem każdego dnia, siedzi starszy mężczyzna. Po kolejnych kilku tygodniach zaczęliśmy mówić sobie dzień dobry. Aż pewnego popołudnia od tak przysiadłem się do niego i zaczęliśmy gadać.
Ponieważ bardzo przyjemnie nam się rozmawiało, nic mnie do domu nie goniło, żadne obowiązki, ani rodzina, ani obiad. Stołowałem się na mieście podczas jednej z przerw. Więc niekiedy te rozmowy toczyły się na, naprawdę dosyć długo. Okazało się, że mój rozmówca jest byłym nauczycielem, ma dobrze powyżej siedemdziesiątki. Czasami nawet kupowałem piwo w pobliskim sklepie i gadaliśmy o wszystkim i o niczym. Tak czasami nawet do północy. Okazało się, że jesteśmy sąsiadami. Mieszkamy w tej samej klatce, on na parterze, ja na drugim piętrze. Bardzo dużo opowiadał, opowiadał o łódzkim getcie, o moczarze, o Pałacu Poznańskiego, o samym Poznańskim. W ten sposób poznałem miejską legendę, jak ów bogacz chciał wszystkim zaimponować, tapetując ściany pałacu złotymi pięciorublówkami. Ponoć napisał nawet prośbę do cara. Ten się zgodził, ale pod warunkiem, że przyklei je na sztorc, nie na płasko. Na takie ultimatum nawet ten magnat nie mógł sobie pozwolić. No, to pewnie legenda, którą wszyscy tam znają, ale ciekawa. Oprócz takich ciekawostek dowiadywałem się innych ciekawych rzeczy o sprawach banalnych, banalnych, ale ciekawych, no, od, na przykład o takiej ławeczce, na której każdego dnia spędzaliśmy kilkadziesiąt minut pochłonięci, pochłonięci rozmową. Chłonąłem tę jego, te, te jego opowiadania jak uczniak spragniony wiedzy. A wie pan, zapytał mnie pewnego dnia, że ta ławka stała jeszcze tu przed wojną? Zdziwiłem się trochę, bo ani formą nie pasowała do tamtego okresu, a i deski wprawdzie zniszczone to chyba tak długo by nie wytrwały. Rozwiał jednak zaraz moje wątpliwości, mówiąc, że niedokładnie ta, bo już zdążyli kilka razy ją wymienić, ale zawsze w tym samym miejscu. I zawsze, zawsze wymieniali, gdy coś się działo w jego życiu. Gdy odchodzili już Niemcy, to ich ostatnią ofiarą był jego ojciec, właśnie zastrzelony obok tej ławki. Zupełnie przypadkiem przechodził tamtędy. Potem ruszyła wielka odbudowa, zmienili ławeczkę na bardziej nowoczesną, na, na, na tamte czasy. Potem wymienili deski, gdy brał ślub. Jak wyjechał zarobkowo do U S A, gdzie spędził pięć lat, gdy wrócił, to postawili już tę szkaradę, jak on to określał. Bo wie pan, kontynuował, urodziłem się na tym osiedlu. Wprawdzie w innej kamienicy, ale pamiętam ją jeszcze w tym miejscu od dziecka. To tu trzymał mnie ojciec na kolanach.
I tak to mnie, tak te rozmowy wyglądały. Lato już dobiegło końca. Wracałem z pracy trochę później niż zwykle, wydawaliśmy jakiś grubszy numer i zajęło to trochę więcej czasu. Było jednak jeszcze widno. Z daleka zauważyłem, że ławeczka jest pusta. Trochę się tym zdziwiłem, ale bywało już tak, że wracałem, a tego człowieka na niej nie było. Gdy podszedłem bliżej, zrozumiałem powód tej absencji. Dwie kartki formatu A pięć przyczepione na jej krańcach z napisem świeżo malowane. No wszystko jasne. Poszedłem więc do domu, myśląc, że najwyżej jutro się spotkamy. Ale gdy otwierałem drzwi do klatki schodowej, zobaczyłem kolejną kartkę tego samego formatu, ale z czarnym nadrukiem. Był to nekrolog. Nekrolog, który, na którym było napisane: z głębokim żalem informujemy, że w nocy zmarł Bogdan K., były nauczyciel, społecznik i znany działacz kultury. Przyznam, że trochę mnie to, to potrząs- mną to potrząsnęło, nie mogłem wtedy spać. Społecznik i działacz kultury z ulicy Zuli Pacanowskiej. Skojarzyłem od razu z, z pionierami powojennej oświaty. Zaczęły mi się przewijać w głowie filmy z tamtych, z tamtych, o tamtych czasach. Przypomniałem sobie, jak tak zwani wyklęci mordowali właśnie nauczycieli. Przypomniałem sobie film Popiół i Diament i to czekanie, żeby zabić działacza partyjnego Szczukę, który jeździł od wioski do wioski, budując kolejne struktury. Przypomniałem sobie Konopielkę i Taplarskich i pomyślałem sobie, że nauczyciele tamtej epoki byli prawdziwymi bohaterami. To byli ludzi, ludzi, ludzie z powołaniem. Oni wielokrotnie ryzykowali życiem, by zwalczać analfabetyzm, żeby przebić się przez opór mieszkańców, przez opór band leśnych, dotrzeć do mózgów ich dzieci, żeby nauczyć czytać i pisać. Pomyślałem, w jak ogromnym musieli żyć strachu. Przecież żyli w ciągłym zagrożeniu. Zagrożeniu, że pewnego dnia przyjdą las, z, la, z lasu i ich zastrzelą. Przecież zaraz po działaczach partyjnych, po milicjantach, pracownikach U B i Żydach byli kolejni na liście. Zaraz po nich byli chłopi, którzy dostali ziemię z reformy rolnej. Oni wszyscy, wszyscy byli na liście do, do odstrzału, wielu zginęło.
No i teraz dowiedzie, wróćmy do tego tygodnika, który, który upada, do tygodnika Fakty i Mity. Po dziesięciu latach zwija swój interes. Były właściciel siedzi w więzieniu, jego żona nie dała rady, a wynajęty przez nią naczelny też się nie popisał. Pomału upadają wszelkie periodyki na, na lewo od Tygodnika Powszechnego i Wyborczej. Na szczęście mamy jeszcze Radio F A, Trybunę, Przegląd, niektóre teksty w nie, kilka portali i coś, czego nie mają liberałowie. Idee. Ale tak naprawdę zaczynamy się kurczyć. My jako lewica. Wiecie czemu? Bo ludzie mylą nas z P O. A wszystko dzięki Sojuszowi Lewicy Demokratycznej. Prawica i ta liberalna i, konserwa- i konserwatywna zaciera łapy, podobnie jak my, gdy oni się gryzą. E, tylko cholera, gdy oni się gryzą, gdy u nich trwa walka, to włącza się w to całe społeczeństwo, łącznie z częścią naszych, naszych działaczy. Kiedy my walczymy, nikt o tym nie wie. Czas to zmienić. W otwartym polu nie mamy szans, ale w walce partyzanckiej możemy wygrać. Serio. Wybory się nie sprawdzają. Czerwone Brygady naprawdę miały rację. Aha, w Łodzi też wygrał Duda. Tyle na dzisiaj. Spotykamy się w przyszłym tygodniu, jak zwykle w piątek. Do usłyszenia.